Jesteśmy w bazie. W bazie na wyspie Kaciachomlacha. Nasz samolot się rozbił. Jak widać, przewróciliśmy drzewo, jednak naszego samolotu nie widać, bo wbił się w ziemię. My wyskoczyliśmy dziesięć metrów nad ziemią i przeżyliśmy. Tu idzie mój towarzysz Sir Chomixon. I o, już chyba zostałem jednak sam. A to ja. My friend! Oh! Oh shit! Mayday, mayday! Mayday! Nie działa radio! I'm coming, my friend. I'm gonna rescue! O kurwa, zaraz się naprawdę spierdolę! <laughs> O kurwa! A! A! O! O!
Nie, pomóż mi!
Oh shit!
Meine Flaggen!
Do not problem. Oh, oh shit! Krwawisz się! Cisnę! Oh. Oh. Oh.
Szybko!
Czekaj! Czy gdzie jest? Gdzie jest zestaw opatrunkowy?
Użyj podkładek molekularnych!
Czekaj! Mam ich tu kilka. O, trzymaj się, już dobrze? Już dobrze?
O, ustąpi ból.
Lepiej? Czekaj, jeszcze trochę krwawisz. Gdzie mam opatrunek? Tu jest. Tu jest.
Usuń mi...
Dociskaj.
O, korzeń spuchnął wewnątrz.
Dociskaj. Dociskaj, już dobrze. Już dobrze.
Może uda nam się znaleźć jakieś formy życia.
Może.
Come on.
O.
Cicho.
Cicho, cicho, kurwa, padnij, padnij.
Zobacz, co to jest.
Co to jest? Coś tam się rusza.
Jest moja mała forma życia. Coś podobnego do psa.
Czekaj, sprawdzę. Sprawdzę w kalendarzu. Sprawdzę w moim...
W Pokeboksie.
Yy, tak. Gdzie on jest, kurwa? Szybko. Tu jest. Nie ma go. Gdzie jest? Czekaj. Zniknął. Sprawdzę. W moim pokeboksie.
To jest według najnowszych, według najnowszej bazy danych jest to prawdopodobnie jeden z najbardziej poszukiwanych gatunków. Yy,
Psa roślinożernego.
tak, właśnie.
Żeruje na martwych liściach.
Jest, jest niebezpieczny do chwili, kiedy zobaczy potencjalnego wroga.
Wiemy.
Uciekamy! Szybko! O shit! A! A! O shit! O shit! Co ci jest? Co ci jest? O kur- twoja noga! O shit!
Podnieś mnie!
Twoja noga! A! A! A!
Szybko! Szybko!
A! Uciekamy! A! A!
Szybko, rowery!
A! Zobacz! O kurna, jesteśmy uratowani!
A, a.
A! O! A! O shit!
Doktorze, proszę zwolnić! Doktorze, proszę zwolnić! Uciekajmy! Zatrzymajmy się na tej polanie!
O shit!
Doktorze, gdzie teraz? Tu czy tu?
Nie wiem, chyba go zgubiliśmy. Myślę, że powinniśmy wrócić do samolotu i spróbować naprawić radio.
Pan prowadzi. Jest nasz statek. O matko, doktorze, co to jest?
Widzę.
Jezu, jak długo żyję, niczego w życiu podobnego nie widziałem. To jakaś dziwaczna kreatura.
Niech go pan zestrzeli.
Już cię.
To nasze radio. Możemy się połączyć.
Niech pan spróbuje. Zobaczymy, czy działa.
Mayday, mayday! Halo, halo! Nie działa. Skończyło nam się pożywienie.
Nie wiem, co teraz zrobimy. Zaraz, zaraz.
Tak?
Czy myśli pan o tym samym, co ja?
Czyżby? To jest pożywienie.